No siemaneczko, siemaneczko. Inaczej. Cięcie. No siemaneczko, dzisiaj Wam pokażę plecak Tasmanian Tiger 80 plus 24. Więc na YouTubie sam nie znalazłem filmiku polskiego, czyli kogoś, kto by po polsku opowiadał albo pokazał w ogóle ten plecak, więc ja to zrobię. Ja plecak już, można powiedzieć, poskładałem, dlatego że jak do nas przychodzi, to te kieszenie boczne, one nie są przyłączone do plecaka, tylko są po prostu włożone w środek. Dlatego, że one są tutaj doczepiane na system MOLLE, czyli w każdej chwili możemy je sobie odczepić. Dobrze, teraz pokażę Wam po kolei. Ja go też wypełniłem trochę sprzętem, żeby móc Wam pokazać mniej więcej pojemność, zastosowanie. To jest takie wypełnienie sprzętem na szybko, dlatego że prawdopodobnie będą zachodzić tutaj zmiany, inaczej to sobie wszystko poukładam. Po prostu teraz jeszcze przed pierwszą wyprawą chciałem Wam go pokazać, więc go tak wypchałem sprzętem. Dobra, więc tak, tutaj mamy to co tutaj widzicie, to jest ogólnie taka klapa na hełm, czyli jeżeli ktoś na przykład bawi się w ASG, biega z karabinem po lesie i nosi hełm, no to myślę, że jest to bardzo fajna funkcja. Jeżeli chodzi o mnie, może nie jest to na pierwszy rzut oka aż tak bardzo potrzebna rzecz, ale też można sobie fajnie tutaj jakieś zastosowanie właśnie znaleźć dla tego. I teraz tak, tutaj mamy odpinane to na klamry, tak jak widzicie, więc tutaj to miejsce jest odpinane, tutaj są zapięcia. Ja tutaj włożyłem papier toaletowy. Papier, wiadomo, przydaje się do wszystkiego tak naprawdę, nawet do wytarcia naczyń, w dwóch workach. Dwóch workach, dlatego że są to też worki na śmieci, a przy okazji jest to jakaś tam forma ochrony przed potencjalnym deszczem. Tutaj też wrzuciłem koszulkę do przebrania, czyli mam szybki dostęp tak naprawdę do takich rzeczy, które mogą tutaj być. Jeżeli chodzi o tą klapę, to ona jest odpinana na rzepy. Ją się tutaj odpina bardzo łatwo i można ją stąd całkowicie usunąć. Jak widzicie, mamy tutaj system MOLLE i taką gumeczkę wrzuconą. Za tą gumkę również można wrzucić sobie na przykład koszulkę, czy powiedzmy jakiś tam ręcznik, który jest mokry, dajmy na to, i chcemy go sobie zawiesić tutaj. Zastosowań jest wiele, tak naprawdę, kto co wymyśli. Teraz tak, jeżeli chodzi o system MOLLE, no to wiadomo, że można sobie dokupić kieszenie, czyli można sobie tutaj zrobić dodatkową kieszeń po prostu na system MOLLE, więc myślę, że jest to bardzo fajna opcja. Gdyby komuś brakowało miejsca albo czegoś takiego, takiego małego segregatorka, sami wiecie. Więc tak, to jest pierwsza rzecz, którą chciałem Wam pokazać.
To, co widzimy tutaj, czyli wierzchnia, przednia strona tego plecaka. Mamy ten system MOLLE. Tutaj mamy dostęp do klapy dolnej. Ten plecak w środku jest przedzielony. Mamy dolną klapę i górną. Przy czym, kiedy jest pusty, możemy sobie odpiąć jakby tą szufladę, te przedzielenie i zrobić jakby taki głęboki plecak. Ja w każdym razie aktualnie w tym momencie nie rozpinałem tego. Ta klapa teoretycznie, z tego co wiem, jest przeznaczona do noszenia śpiwora. Ja w każdym razie wrzuciłem tutaj śpiwór. I teraz tak, żeby się tutaj dostać, odpinamy te dwie klapy, więc czysto teoretycznie, nawet gdyby nam się jakoś zamek rozpiął, co jest raczej niemożliwe, dodatkowo chronią nas tutaj właśnie te dwa paski. Te dwa paski to jest też pasek do przytroczenia na przykład od dołu karimatu. Więc tutaj to wygląda w ten sposób. I teraz tak, kieszeń jest naprawdę duża. W środku mamy duży zimowy śpiwór. Aktualnie ja wrzuciłem tutaj śpiwór, on jest z komfortem do minus 25. Jest to syntetyczny śpiwór, więc jeżeli macie pojęcie, to jesteście w stanie sobie wyobrazić na pewno, jak duży jest ten śpiwór. I on tutaj sobie spokojnie wszedł. Tak to wygląda. Bardzo fajna sprawa, dlatego że można się do tego śpiwora tutaj dostać, nie przekopując się przez tak naprawdę resztę gratów, powiedzmy, która jest po drodze. Teraz kolejną rzeczą, widzę, że się plecak przewraca. Chwilę, zapnę tutaj. Kolejną rzeczą w tym plecaku to jest oczywiście dostęp od strony frontowej, czyli możemy sobie plecak tutaj rozpiąć. Jest zabezpieczony tutaj klamrami i tutaj klamrami i tak samo po drugiej stronie mamy klamry. Teraz jak je rozepniemy, to pod spodem jest zamek. Pod spodem jest zamek i mamy dostęp do plecaka od strony frontowej, czyli jak go teraz sobie położę. Nie chcę nim za bardzo majtać po ziemi, bo nie chcę, żeby był zaraz cały czarny, ale tak wam to pokażę. Mamy dostęp tutaj do głównej komory. Tutaj są napchane aktualnie rzeczy. Tutaj jest podpinka, dlatego że aktualnie w środku jest sprzęt do spania, czyli hamak. Więc tak, mamy tutaj podpinkę, poduszkę, hamak, tarpa, do tego jeszcze Swagman Roll poncho od Helikona. Tutaj jest też bukłak. Ale tak, to jest na pewno ta rzecz, którą chciałem wam pokazać, czyli to, że mamy tutaj dostęp od strony frontowej, plus to, że ten dostęp jest dodatkowo zabezpieczony właśnie tymi klamrami przed samoczynnym otwarciem się z jakiegoś powodu. Robią takie zabezpieczenia, to jest fajne, mi się to nigdy nie zdarzyło. Wiecie, to jest też plecak dla służb mundurowych, więc myślę, że jakieś tam nieoczekiwane otwarcie podczas akcji byłoby Mogłoby się okazać dramatyczne w skutkach czasami, gdyby coś ważnego może wypadło, tak sobie to wyobrażam. W każdym razie jest właśnie to zabezpieczenie. Teraz tak, od góry dodatkowo mamy dwie takie do łapania, no po prostu do łapania, dwa miejsca. Tutaj przeważnie w plecakach jest z tyłu i powiem Wam, że ten dodatkowy z przodu robi mega robotę, że można go sobie dwoma rękoma wygodnie podnieść. Tutaj tak, od góry mamy tak samo system MOLLE. Też widziałem bardzo fajne kieszenie tutaj jeszcze dodatkowe, które można sobie doczepić. Od tyłu mamy tutaj kieszeń na klapie, dosyć sporą. No u mnie tutaj jest sporo rzeczy, tak naprawdę na pewno obserwując, ci co obserwują mój profil, prędzej czy później zobaczą, co ja noszę tutaj, dlatego że ten plecak będzie teraz moim głównym plecakiem na wyprawy. Ja wychodzę z założenia, że wolę nosić większy plecak, ale mieć komfort i swobodę w pakowaniu się w zamian za te powiedzmy kilogram czy 2 kilo ciężaru. Dobra. Teraz tak, te kieszenie, które tutaj mamy, czyli te duże boczne kieszenie, one są oczywiście w zestawie i one są przyczepione na system MOLLE, który teraz odepnę i pokażę Wam, co mamy pod spodem. Sama kieszeń oczywiście jest bardzo, bardzo pojemna. W tej kieszeni akurat noszę sprzęt do nagrywania, czyli pokrowiec na GoPro, statywy. O, to sobie możemy rozłożyć. To jest podłoga. Podłoga do namiotu, która się przydaje. Nawet jak śpimy na glebie, osobiście zawsze wolę podłożyć coś pod spód, żeby nie przebić materaca. Także teraz nam się przyda ta podłoga. Nie będę brudził plecaka. O, będę mógł sobie nim swobodnie obracać. Dobrze, więc tak, wracając. Mamy dwie naprawdę duże kieszenie po bokach, które są przyczepione na system MOLLE. Tutaj jeszcze od frontu, zanim ściągnę kieszeń i pokażę Wam, jak to wygląda pod spodem. Od frontu mamy takie zaczepy, widzicie tu i tu. One są normalnie na rzep. Można sobie tutaj przytroczyć na przykład kijki trekkingowe. Te zaczepy się kończą też na dole, także one tutaj bardzo fajnie mogą być przytroczone. I teraz tak, jeżeli chodzi o kieszeń, już ją odpinam. Odepnę jedną, żeby Wam pokazać. Z dwóch stron plecak wygląda tak samo pod kieszenią. Tak, to teraz bardzo się postarałem zapinając je tutaj, więc chwilę to potrwa, ale myślę, że nie aż tak długo. Opa, mamy to. Jedna jest odpięta.
Druga jest wypięta. Teraz tylko paski. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak działa system MOLLE, dlatego że wiem, że mam tutaj różnych obserwujących, to zaraz się dowiecie, jak to działa. Właśnie na przykładzie tej kieszeni, którą tutaj mamy. Tak wygląda kieszeń. Z tyłu są dwa paski, które są zapinane na taki klik, który jest bardzo mocny. Tutaj mamy też do noszenia taką opcję, więc można sobie odpiąć. To jest fajna sprawa na jedzenie. Na przykład jeżeli ktoś chciałby wykorzystać sobie te dwie kieszenie albo chociaż jedną z nich do noszenia jedzenia, to jak wiecie, w nocy, kiedy idziemy spać, ja osobiście nie trzymam jedzenia w obozie, a szczególnie takiego, które nie jest hermetycznie zamknięte. Dlatego, że zapach może zwabić różnego rodzaju zwierzęta, na przykład lisy czy jakieś inne, których po prostu w obozie nie chcemy, żeby nam buszowały po plecaku albo dobierały się właśnie do sprzętu. I w takiej sytuacji można odpiąć kieszeń z jedzeniem i sobie 50 metrów powiedzmy dalej, czy 100 metrów dalej zawiesić ją na drzewie, dzięki czemu po prostu zwierzęta nie będą nam podchodzić. Jest to na pewno wygodna sprawa, bo jak widzicie, po prostu odpinamy i tyle. Teraz tak, ustawię plecak jeszcze raz. Tej kieszeni nie będę odpinał. Oczywiście wracając do kieszeni, mamy na wierzchu miejsca na różnego rodzaju naszywki. Ja plecak mam ze strony internetowej www.waragot.pl. Tam znajdziecie tak naprawdę bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju sprzętu do biwakowania, ale też takiego zaawansowanego właśnie jak tutaj widzicie. W ogóle jeżeli chodzi o plecak, to moim zdaniem jest to najważniejsza część ekwipunku, dlatego że jeżeli mamy wygodny plecak, możemy z nim naprawdę dużo drogi zrobić. Więc w wygodnym plecaku ciężar waży dużo mniej niż w niewygodnym. Powiedzmy wiadomo, no, jeżeli wrzucimy 20 kg do wygodnego plecaka, a 20 do niewygodnego, to naprawdę to odczujecie. I teraz tak, jeżeli chodzi o kieszeń boczną, tutaj mamy ten system MOLLE, do którego się przyczepia na przykład taką kieszeń, dlatego że możemy sobie tu przyczepić tak naprawdę co chcemy. Tych różnych dodatków właśnie zapinanych na system MOLLE jest masa. Teraz tak, jeżeli chodzi o tą stronę boczną, tutaj mamy ten zaczep, który trzyma nam klapę, żeby nam się samoczynnie nie otworzyła. Ale mamy tutaj też dodatkowe paski, tak jak widzicie, tutaj jest pasek, ale tu jest ten pasek drugi, o, proszę bardzo. Więc tu możemy sobie coś wrzucić, powiedzmy, i ściągnąć to pasem. Jeżeli nie chcemy akurat mieć ze sobą kieszeni, chcemy mieć węższy plecak, nie potrzebujemy jej, to tutaj mamy taką opcję, żeby sobie coś też jeszcze dodatkowo ścisnąć. Na bokach też są takie duże kieszenie głębokie. Ja akurat tą wykorzystałem do wrzucenia toporka, Na ten toporek jeszcze idzie tutaj kieszeń i ten toporek jest spokojnie bokiem wyjmowany, więc ja sobie to tak rozkminiłem. Nie lubię mieć takich sprzętów na zewnątrz, osobiście nie lubię. Zawsze, przynajmniej w moim wyobrażeniu, może to w wyobraźniach ludzi różne tam rozkminy powodować, więc takie narzędzia jak właśnie toporki, noże czy piły lubię mieć schowane. To jest moja osobista taka właśnie opinia na ten temat i tak to widzę. Dobra, czyli mamy ten bok, mamy drugi bok, który wygląda dokładnie tak samo. Kieszenie na system MOLLE, z przodu system MOLLE. Teraz tak, jeżeli chodzi o tył, mamy tutaj ten system nośny V2. Z tego, co przeczytałem, z tego, co wiem, jest to system nośny, który właśnie jest specjalnie zaprojektowany do tego, żeby był jak najwygodniejszy w przenoszeniu ciężkiego sprzętu. Czyli żebyśmy mogli zrobić naprawdę dużo z ciężkim plecakiem. I tak, jeżeli chodzi o ten kawałek, który ja tutaj z nim przeszedłem, to jestem zachwycony, więc naprawdę porównując ten plecak do plecaka poprzedniego, różnica jest przeogromna, więc nie mogę się doczekać po prostu wyprawy. Oczywiście tutaj szelki mamy regulowane, jak widzicie, można sobie tutaj odpiąć i w zależności od tego, jakiej długości mamy tułów, jak nam pasuje, możemy sobie wyregulować te szelki. Pas jest bardzo gruby, jeżeli chodzi tutaj o pas boczny. Wszystko jest oczywiście regulowane paskami, więc jak założysz plecak na siebie, możesz go ściągnąć tutaj, wyregulować wszystko, żeby było tak, jak się należy. Spod klapy głównej mamy tutaj wyjście. Ja sobie tędy wypuściłem wężyk od bukłaka. Dobrze, myślę, że to jest na pewno tutaj, jeżeli chodzi o to. Teraz otworzę plecak i pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Jeszcze wracając do klapy, mamy tutaj też kieszeń z przodu. Mamy właściwie dwie kieszenie. Zobaczcie, tutaj jest mała kieszonka, w której fajnie się może zmieścić na przykład telefon. A tutaj jest ta klapa, tył klapy, gdzie właśnie pokazywałem Wam już, tutaj mieszczą się różnego rodzaju rzeczy. U mnie akurat między innymi powerbank, czy filtr grawitacyjny do wody i takie różne. Ale to mówię, obserwując na pewno dowiecie się, co gdzie noszę. Jeszcze wracając do pasa, tutaj też mamy taki system MOLLE. Nie ma tutaj żadnego miejsca, powiedzmy, przewidzianego albo po prostu przy zakupie, ale za to mamy system MOLLE, możemy sobie tutaj normalnie jakąś kieszeń zapiąć. To jest ogólnie z dwóch stron, więc jeżeli ktoś potrzebuje mieć coś przy pasie, to na spokojnie można sobie kieszeń dokupić i ją po prostu tutaj przymocować. Na tej samej zasadzie jak te kieszenie to działa. Teraz tak, wchodzimy do środka plecaka, klapa się otwiera w ten sposób, czyli mamy tutaj normalnie klamry. Po otwarciu plecaka mamy tutaj jeszcze taki wysoki kaptur. Zaufajcie mi, że ja w tym plecaku mam już wszystko, czego potrzebuję. On jest wypchany po brzegi, jest w nim naprawdę dużo miejsca, ale mamy tutaj jeszcze tego miejsca od groma. Oczywiście klapa z tyłu jest regulowana, także tutaj możemy sobie paski poluzować, całą klapę podnieść do góry. Jeżeli napchamy tutaj sprzętu wyżej, to klapę możemy podnieść wyżej i spokojnie sobie to wszystko tutaj ładnie zamkniemy. I teraz tak, tutaj mamy jeszcze dodatkowe właśnie te miejsce, przez które ja wypuściłem akurat wężyk od bukłaka. Bukłak aktualnie wodą nie jest wypełniony, bo to jest tylko na potrzeby filmiku, żeby Wam pokazać właśnie możliwości tego plecaka. Teraz tak, wyciągając sprzęt, czy chce mi się to wszystko wyciągać teraz, bo chciałem Wam pokazać, może Wam po prostu opowiem, nie będę tego wyciągał, powiem Wam, co jest w środku. Przybliż się proszę, pokaż środek. Więc tak, jak tutaj odepchnę to wszystko, to nie wiem, czy widzicie, ale tutaj są jeszcze szelki. Tu jest system szelek w środku, o, system szelek, który idzie do samego dołu plecaka. Ten system szelek jest oczywiście odpinany, on jest po prostu odpinany na rzep, więc jak ktoś go nie chce, można go całkowicie wyciągnąć. Jeżeli ktoś chce go jednak wykorzystać, układając na przykład ciuchy i żeby one nam nie fruwały, jeżeli ktoś się pakuje w taki ładny sposób, ja tego nie robię, ja nie jestem mistrzem pakowania, ja po prostu lubię mieć wszystko pod ręką i taki chaos mi odpowiada. W każdym razie, jeżeli ktoś jest bardziej zorganizowany, no to tutaj mamy takie pasy, które idą krzyżakowo przez cały plecak. Są naprawdę porządnej jakości, można je właśnie wykorzystać do lepszego spakowania się. Ja prawdopodobnie je odepnę, bo ja po prostu lubię wszystko wrzucać, tak o, zrobić kocioł i tyle. Ale chciałem Wam pokazać, że to jest po prostu tutaj. No i tak wygląda plecak. Teraz pokażę Wam, założę go na siebie, jak on wygląda założony. Dobra, zdejmę sobie kurtkę, żeby lepiej było widać właśnie zakładanie plecaka. Myślę, że tu będzie idealnie, niech sobie wisi. Ok, teraz tak. Mamy plecak, plecak jest już uzbrojony, czyli kieszeń zapięta z powrotem.
Tutaj oczywiście pas biodrowy jest regulowany. Mamy też takie gumeczki, którymi można sobie to złapać, żeby nam się tutaj nic nie majtało. Tak jak widzicie w tym przypadku. Oczywiście jak wyciągnę ten pas, tutaj mogę pociągnąć. Ciągnę, to wszystko nam się ładnie tutaj ściąga i dopasowuje do naszego ciała. Te gumki są zastosowane praktycznie na wszystkich paskach tutaj, więc dzięki temu po prostu nam się tu nic nie majta. Plecak jest bardzo wygodny, bardzo fajnie go czuję na plecach. Jest mięciutki, nie mam żadnego bólu, te pasy są już tutaj szerokie. Mocno opiera się też na biodrach, dzięki czemu czuję, że zabiera mi to trochę ciężaru właśnie z barków. Tutaj sobie akurat wypuściłem ten wężyk, co jest oczywiście wygodne, bo przy piciu wody nie trzeba go ściągać. Plecak wygląda w ten sposób, jeżeli chodzi o stronę zewnętrzną. No i co? Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, też zaobserwowania mojego profilu na Instagramie kuczy_SW. Na wszystkich social mediach tak naprawdę nazywam się tak samo, więc jeżeli chcecie widzieć plecak w akcji, mnie w akcji, moje wyprawy, no to zachęcam do zaobserwowania. A jak już tutaj jestem, no to zrobię sobie trening. Jak widzicie, mam tutaj drążek, mam też obciążenie, bo mam 20 kg na plecach. Także żeby łapa siedziała, bo forma musi być, to lecimy z podciąganiem. 5 serii po 5 i będzie. Pozdro.